Cześć, witajcie moi drodzy na kanale Board Games T V. Ja na imię mam Rafał, a dzisiaj zapraszam Was gorąco na materiał o grze Terakotowa Armia. Terakotowa Armia jest to tytuł od wydawnictwa Rebel. Duetem, który stworzył tę grę, jest to Przemysław Fornal i Adam Kwapiński. Jest to gra, w której gracze wcielają się w rzemieślników, artystów i którzy właśnie będą tworzyli tą terakotową armię, pozyskując zasoby, starając się uzyskać przychylność na cesarskim dworze. No i oczywiście będą starali się tutaj zbudować jak najlepiej właśnie tych wojowników z, ter- z terakoty. Także zobaczcie, jak prezentuje się ta euro gra. Gra jest przeznaczona od dwóch do czterech graczy. Czas gry dziewięćdziesiąt minut, wiek, który zalecany jest w tej grze, jest to czternaście, ale zobaczcie sami, jak gra wygląda. No i na koniec troszeczkę więcej na temat tej gry. Zapraszam Was gorąco. Dobrze, jesteśmy przy stole, omówię Wam teraz zasady, ale na początku powiem Wam, jak przygotować tę grę. Na środku umieszczamy planszę. Na planszy znajdziemy, jak widzicie, różne e, miejsca, które Wam za chwilę opowiem. Mamy koło akcji, które trzeba oczywiście zmontować. One składa się z takich dwóch kół, jednego mniejszego, drugiego większego. E, I one, jak widzicie, jest ruchome. Musimy na początku umieścić je w taki sposób, aby było losowo przypisane akcje, aby po prostu się zgadzały nam tutaj wszystkie linie. Dookoła mamy cztery magazyny, na których umieszczamy glinę we, w, w stroną suchą. E, mamy również glinę mokrą, tutaj umieszczamy glinę suchą. Po prawej mamy mauzoleum, gdzie będziemy umieszczali swoich wojowników. No i dwa tory, tory inspektorów, gdzie na każdym początku toru umieszczamy takiego właśnie inspektora. Poniżej tego, tych inspektorów mamy pola na specjalistów, mamy ich w sumie szesnastu i po prostu umieszczamy ich na konkretnych polach. Każdy specjalista ma swoją jakąś specjalną podstawkę, więc wiadomo, gdzie ich umieścić. Po środku mamy tor kolejności i w losowy sposób umieszczamy znaczniki graczy. No i tutaj na samej górze umieszczamy znaczniki o najniższym numerze na samej górze. Jeżeli oczywiście w zależności od ilu osób gramy, tyle znaczników umieszczamy. Jeżeli gramy w dwie osoby, to umieszczamy tylko znacznik o numerze jeden. Na dole mamy tor rund, gdzie umieszczamy znacznik oraz stosujemy pięć żetonów punktowania i odkrywamy po jednym na każdym polu odkrytym. Oczywiście dookoła mamy tor punktów zwycięstwa. Mamy również koło planszy organizer z figurami, figurami wojowników. Jak widzicie, każdy wojownik jest w innym kolorze. Mamy fajny taki organizer, fajnie to wygląda. E, oczywiście w pobliżu umieszczamy pozostałe żetony gliny i pieniążków. No i teraz każdy z graczy otrzyma swoje zasoby startowe. E, w zależności od liczby graczy otrzymujemy odpowiednią liczbę artystów oraz e, rzemieślników. Rzemieślników trzymamy przed sobą, natomiast artystów trzymamy na razie w puli ogólnej. Bierzemy podstawki, które będziemy umieszczali pod wojowników, które będziemy pozyskiwali. Otrzymujemy cztery żetony mm, cztery żetony broni oraz trzy monety. Następnie gracze teraz w zależności od kolejności na torze kolejności będą otrzymywali odpowiednią liczbę mokrej gliny. Pierwsza osoba nic nie dostaje, drugi gracz będzie otrzymywał jeden żeton, trzeci bierze dwa żetony i jedną monetę, a czwarty otrzyma trzy żetony mokrej gliny i dwie monety. No i w zasadzie jesteśmy gotowi, możemy rozpocząć grę w Terakotową Armię. Przejdźmy do teraz do przebiegu gry. Przebieg gry składa się z z kilku rund i każda runda składa się z takich oto faz. Fazy akcji, fazy punktowania i fazy porządkowania. Faza akcja polega na tym, że gracze będą wystawiali swoich robotników na koło akcji i wykonywali akcje przypisane do danych pól. Gracz opcjonalnie przed swoim wystawieniem robotnika będzie mógł obrócić jedno z tych kół wewnętrzne lub zewnętrzne. Jak widzicie, koło wewnętrzne obraca się w tą stronę, natomiast zewnętrzne obraca się w drugą stronę. Jeżeli gracz będzie obra- chciał obrócić, musi zapłacić dwie monety i może wybrać jedno z tych kół, aby obkręcić się w odpowiednim kierunku o jedną pozycję. Następnie gracz obowiązkowo będzie musiał wystawić jednego ze swoich dostępnych robotników na jedno puste pole wokół koła akcji. Jakie są zasady tych wystawianych tych robotników? Każde pole ma dostęp na dwóch robotników. Niemniej jednak mamy dwa rodzaje robotników. Mamy rzemieślników i mamy artystów. Jeżeli na takim polu nie ma żadnego robotnika, gracz może pomieścić tam dowolnego robotnika. Natomiast jeżeli stoi tutaj rzemieślnik, na drugim polu może stać tylko i wyłącznie artysta. Natomiast jeżeli na jednym z pól na danym polu akcji znajduje się artysta, żaden z graczy nie może już postawić żadnego robotnika. Następnie, kiedy gracz wystawi taką, takiego robotnika, może, ale nie musi wykonać wszystkie e, akcje lub też dowolne e, przypisane do tego segmentu koła. Zaczynając od góry, gracz może wykonywać akcje. Oczywiście może niektóre akcje pominąć, bo na przykład nie jest w stanie tego zrobić, albo po prostu tego nie chce. A jakie mamy dostępne akcje, już Wam mówię. Przejdźmy teraz, jakie akcje możemy wykonać. Podstawowo jedną z akcji jest to po prostu pobranie funduszy. Gracz, kiedy wykonuje akcję przypisaną z takimi monetami, bierze odpowiednią liczbę monet, jak narysowana akcja, czyli w tym przypadku trzy monety lub też tutaj dwie monety. Kolejna akcja jest to pobranie gliny, mokrej gliny, czyli są to te akcje. Gracz bierze odpowiednią liczbę mokrej gliny, ile wskazuje dane pole i umieszcza je do swojej puli. I gracz będzie mógł również wziąć żeton kolejności z wierzchu stosu żetonów kolejności i to będzie powodowało, że w kolejnej rundzie będzie w odpowiedniej kolejności, czyli jest to ta akcja, bierze żeton i umieszcza go przed sobą, wskazując, że będzie w następnej rundzie pierwszym graczem.
Gracze będą mogli również przygotować wskazaną broń. Na początku gracze mają nieaktywne bronie, ale gracz będzie mógł dzięki takim akcjom aktywować tę broń, która przyda im się później. O tym również za chwilę. Gracze będą mogli również zamieniać swoich zwykłych e, rzemieślników na artystę dzięki, dzięki takiej akcji. Dzięki takiej akcji, kiedy gracz wykonuje akcję rzemieślnikiem, będzie mógł teraz zamienić tego rzemieślnika właśnie na artystę, czyli po prostu sobie szkolimy naszego rzemieślnika na artystę. Kolejną możliwą akcją na kole jest akcja zamienienia wszystkiej swojej suchej gliny na stronę mokrej gliny. Czyli jeżeli mamy jakąś suchą glinę przed sobą, gracz może ją teraz namoczyć i ona będzie mokra. Ok, kolejną akcją jest to tworzenie wojownika. Wojownika tworzymy dzięki tym akcjom. Te akcje mogą kosztować gracza dwie, trzy lub cztery mokrej gliny i musi to być tylko i wyłącznie mokra glina. Gracz odkłada tę mokrą glinę do puli ogólnej, natomiast jedną z tych płytek, którą właśnie użył, odkłada do magazynu przypisanego do ćwiartki, gdzie znajdowała się akcja. Czyli na przykład gracz wykonałby tą akcję, musiałby odłożyć jedną zużytą mokrą glinę stroną suchą do magazynu w tej właśnie ćwiartce. Następnie bierze, wybiera jednego z, z wojowników, który chciałby użyć. Bierze to z tej właśnie organizera i na przykład wybierze sobie takiego kusznika. E, otrzymuje tyle punktów, ile wskazuje rząd, z którego gracz zabrał takiego, takiego wojownika. Następnie bierze swoją podkładkę i umieszcza pod spód tego wojownika i umieszcza w dowolnym, wolnym polu jeszcze e, w mauzoleum. I na przykład umieści sobie tutaj. Oczywiście gracz będzie starał się tak umieszczać swoich wojowników, aby po prostu punktować na koniec gry, na koniec rundy jak najwięcej. Następnie gracz może, ale nie musi, opcjonalnie aktywować tego wojownika, jeżeli ma odkrytą broń przed sobą. Jeżeli gracz ma zakreślony symbol broni, niestety nie może użyć zdolności takiego wojownika. Jeżeli ma, może odwrócić i wykonać akcję. Na przykład kusznik daje graczowi jeden punkt za każde puste pole pomiędzy tym kusznikiem a dowolną inną figurką w rzędzie albo w kolumnie. Czyli na przykład miałby tutaj jakiegoś wojownika innego, mamy cztery pola, gracz otrzymałby za to dodatkowo cztery punkty, żeby, jeżeli by aktywował takiego wojownika. Kolejną dostępną akcją na kole jest to możliwość zakupu i wybudowania specjalisty. Jest to ta akcja. Dzięki temu gracz może zakupić jednego z tych szesnastu, z tych czterech specjalistów. Aby kupić specjalistę, trzeba opłacić jego koszt w postaci monet oraz odwrócić na nieaktywną stronę żeton broni związanej z specjalistą, co mamy tutaj to e, zaznaczone. E, czyli musimy mieć aktywną broń, odwracamy ją, płacimy odpowiedni koszt, w tym wypadku jeden, jeżeli to będzie kolejna figura, plus jeden, czyli już dwa. I tak samo tyczy się pozostałych specjalistów. Następnie bierzemy i umieszczamy e, takiego specjalistę do właśnie mauzoleum. E, jeżeli jest to koń, No to takiego konia umieszczamy w miejscu, gdzie znajduje się nasz wojownik i podnosimy na chwilę takiego wojownika i umieszczamy teraz tego wojownika na, przy koniu. Od tej chwili ten koń tak jakby stanowi jedność z tym właśnie wojownikiem i w razie czego tworzy nam tak jakby obszar tego właśnie wojownika. Kolejnym specjalistą jest to sługa. Sługa będzie przynosił nam e, punkty na koniec e, gry za obecność i za dominację. Klęczący kusznik będzie dawał nam przewagi podczas remisów. Jeżeli taki kusznik będzie stał do nas odwrócony, do naszej figurki, będzie on wtedy rozstrzygał remis na naszą korzyść. Następnie natomiast muzyk będzie dawał punkty podczas każdego punktowania za każdego swojego wojownika, który znajduje się w tym samym rzędzie lub kolumnie, gdzie znajduje się muzyk. Także widzicie, specjaliści są różni. Została nam jeszcze jedna akcja na kole, jest to aktywacja zdolności mistrzów. Gracz, kiedy wykonuje taką akcję, jak widzicie, mamy akcję konkretnych mistrzów. Mamy takiego mistrza, mamy takiego, takiego, w zależności jakie to z akcje dotyczy się tego właśnie mistrza. Jeżeli gracz jeszcze nie ma swojego znacznika przy odpowiednim mistrzu, będzie musiał to najpierw zrobić, czyli bierze sobie swój żeton mistrza, opłaca jego koszt, który tutaj widnieje i umieszcza sobie na polu, zaznaczając, że ma takiego mistrza. Teraz może od razu wykonać zdolność takiego mistrza. Tu na tym domku mamy informację, jakie bonusy przyniesie nam mistrz w fazie porządkowania. Natomiast tutaj mamy akcje, które właśnie wykonujemy podczas aktywowania takiego mistrza. Gdy wszyscy gracze umieszczą wszystkich swoich robotników wokół warsztatu, następuje faza punktowania. Najpierw należy przyznać punkty za inspektora na torze po lewej stronie, czyli tutaj otrzymujemy punkty za tego, tego pana i on wskazuje nam, którą rząd będziemy punktowali. Jak widzicie, punktujemy ten rząd i sprawdzamy teraz dominację oraz obecność. Jeżeli gracz któryś ma najwięcej wojowników w tym rzędzie, będzie otrzymywał siedem punktów. Natomiast jeżeli będzie przynajmniej miał chociaż jednego wojownika, otrzyma po prostu za obecność trzy punkty. To samo tyczy się inspektora, który znajduje się na dole mauzoleum. I przechodzimy dalej. Następnie będziemy punktowali muzyków, czyli takich naszych specjalistów. I tutaj gracze będą otrzymywali jeden punkt za każdego swojego wojownika w tym samym rzędzie lub kolumnie co muzyk. Czyli tutaj sobie gracz dostaje punkty. Następnie będziemy punktowali za żetony punktowania. Każda runda ma swój odpowiedni żeton i taki żeton będziemy punktować. Mamy różne, różne punktowania na koniec każdej rundy. I kiedy przyznamy już punktowanie, przechodzimy do fazy Porządkowanie. Jeśli żaden z graczy nie ma przed sobą żetonu kolejności, należy pominąć ten krąg, natomiast jeżeli któryś z graczy ma żeton, no to musimy przestawić to wszystko na torze kolejności. Następnie każdy z graczy odwraca wszystkie swoje żetony mokre gliny na stronę z widoczną suchą gliną. Gracze otrzymują po jednej monecie za każdego mistrza z odpowiednią zdolnością. No i jeżeli jest to piąta runda, czyli ostatnia, należy przejść do punktowania końcowego. Jeżeli nie, gracze zbierają wszystkich swoich robotników z warsztatu. Należy obrócić koła o jedno pole. Oczywiście koło zewnętrzne w jedną stronę, koło wewnętrzne w drugą stronę. Należy przesunąć znacznik grunt o następne pole. Oczywiście przesuwamy inspektorów o jedno pole do przodu, do góry albo w, w prawo. Jeżeli inspektor dojdzie do samego końca, wtedy z powrotem wraca na pierwsze pole i zaczynamy nową rundę. Natomiast kiedy skończy się gra, gracze będą otrzymywali punkty za grupy wojowników, które tutaj się znajdują. Grupa składa się z co najmniej dwóch figurek tego samego rodzaju. No i każdy, musimy przyznać również punkty za klęczących kuszników. Również gracze na koniec gry liczą sumę żetonów gliny mokrej i suchej oraz monet, które im zostały, i utrzymują jeden punkt za każde dwa takie żetony. No i oczywiście na koniec wygrywa gracz, który ma tych punktów najwięcej. Dobrze, moi drodzy, co można powiedzieć o grze Terakotowa Armia? Zacznijmy od wykonania gry. I tutaj naprawdę jestem mile zaskoczony, bo naprawdę dostajemy masę, masę elementów, fajne figurki, może nie są to jakieś super szczegółowe figurki jakiejś najwyższej jakości, niemniej jednak kiedy rozstawiamy je na planszy, robią wrażenie, robią wow, jeżeli chodzi o, o wygląd tego na planszy, a cena też nie jest jakoś mocno wygórowana, jeżeli chodzi za to, że dostajemy takie elementy, bo to w granicach stu pięćdziesięciu złotych możemy już tę grę gdzieś znaleźć, więc myślę, że jest to fajna cena za to, co już dostajemy w pudełku. A mamy również fajny organizer na te figurki, który również służy nam do rozgrywki. No i pozostałe elementy, ikonografia naprawdę jest bardzo czytelna, więc tutaj nie mam się do czego czepiać. Jeżeli chodzi o zasady, instrukcja bardzo pewnie przeprowadzi Was przez te zasady. Nie są one jakieś skomplikowane. Niemniej jednak połączenie tych wszystkich możliwości w grze wymaga od nas troszeczkę zaangażowania i raczej ta gra jest skierowana dla takich średnio zaawansowanych i zaawansowanych już graczy, bo wiek mamy tutaj od czternastego roku życia i myślę, że przy takim wieku raczej bym pozostał. Czas gry jest to od dziewięćdziesięciu do stu dwudziestu minut i w takim czasie raczej się zamkniemy. Jest to taka właśnie gra na półtorej do dwóch godzinek i, i myślę, że spokojnie to w takim czasie się zmieścimy. Gra jest od dwóch do czterech graczy i jeżeli chodzi o skalowanie się tej gry, oczywiście w grze czteroosobowej będzie nam tutaj ciaśniej, będziemy wykonywali mniej akcji w czasie gry, będziemy musieli troszeczkę więcej się nakombinować, więc jeżeli lubicie takie mocną interakcję między graczami, przepychanki, no to czteroosobowa rozgrywka będzie jak znalazł. Jeżeli natomiast lubicie bardziej taką spokojną rozgrywkę z możliwością dłuższego planowania i e, nie takiej ciasnoty i mocnej rywalizacji, no to rozgrywka dwuosobowa właśnie Wam to da. I mówię Wam, w każdym wariancie bawiłem się bardzo fajnie e, i jest to gra przyjemna w każdym właśnie wariancie osobowym. Jeżeli chodzi o mechaniki, które mi się podobają w tej grze, to jest te koło. Te koło tak naprawdę jest tutaj głównym, takim główną rolę gra, bo mamy te koło obracane, mamy każdy segment później przyniesie nam tego koła trzy akcje, więc tutaj gracze mogą sobie nieźle pokombinować, jakie tutaj akcje będą wykonywali. Dodatkowo te koło mogą sobie poruszyć jedno z nich przed wykonaniem akcji, więc tutaj cały czas te koła są ruchome, zmieniają się co co chwila położenie tych akcji i to wpływa również na regrywalność tej gry, więc tutaj za każdym razem inaczej te pola będą ułożone, inaczej te akcje będziemy rozgrywali w innych kolejnościach i to mi się właśnie w tej grze podoba. Dodatkowo podoba mi się też te mauzoleum. To jest taka główna kwintesencja też gry, czyli budowanie tych, tych wojowników terakotowej armii. I tam też jest taka mini gierka, że staramy się budować dominację na poszczególnych miejscach, rzędach, kolumnach. Staramy się też taka mini gierka ustawiania tych naszych wojowników. Tych wojowników później można przesuwać, jeżeli aktywujemy jakiegoś wojownika, one też dają nam jakieś dodatkowe moce. Czy tam mamy tak jakby też minigierkę, która fajnie się wpasowuje w, w samą grę. Mamy też specjalistów, którzy też są bardzo istotni w tej grze, których warto mieć, warto budować, bo oni będą przynosili nam punkty czy na koniec gry, czy na koniec rundy, będą zwiększały nam nasze zasięgi wojowników, tak jak koń, także to jest bardzo, bardzo istotne w tej grze. Równi pomocni są również mistrzowie, tutaj też warto mieć tych mistrzów, wykupić. Może nie są aż tak niezbędni, niemniej jednak na koniec rundy dadzą nam jakiś dochód, poz- pozwolą nam zostawić trochę mokrej gliny, która jest tak naprawdę głównym surowcem w tej grze i to też mi się podoba. Fajnie tutaj tak też klimatycznie zastosowano tą glinę na zasadzie mamy glinę suchą i glinę mokrą. Gliną mokrą jedynie możemy budować tych wojowników, więc musimy ją moczyć, jeżeli mamy suchą, żeby móc w ogóle z niej skorzystać, więc to jest też fajny, fajna klimatyczna akcja. Podoba mi się również to, że gra będzie dosyć regrywalna dzięki tym płytkom punktacji. To jest ciekawe na zasadzie takiej, że zawsze losujemy pięć różnych płytek i różnych, różnej kombinacji. Każda runda będzie miała inną punktację w mauzoleum i będzie nam dawała na przykład punkty za konkretnych wojowników w całym mauzoleum, czy też będziemy mieli konkretny środkowy środkowy rząd czy kolumna, czy będziemy punktowali na przykład za ilość żetonów gliny, czy za monety, które posiadam. Więc tutaj każda runda będzie powodowała też to, jak gracze będą postępowali w swoich poczynaniach i co będą chcieli zrobić. Niektórzy gracze będą machali ręką, dobra, tą rundę sobie daruję, nie będę jakoś mocno się o to, o to bił, już się przygotuję do następnej i już będę tam sobie coś planował, żeby po prostu mieć łatwiej i szybko móc zdobyć właśnie te punkty za, za końcowe punktowanie na każdą rundę. Także to naprawdę fajnie wygląda. Jeżeli chodzi o klimat, no to wiecie, jest to gra euro, to nie możemy tu oczekiwać tego, że będziemy tam jakoś super to odczuwali. Niemniej jednak te figurki, te budowanie w mauzoleum naprawdę jakoś ten klimat wprowadzają. Niemniej jednak i tak z czasem będziecie bardziej skupieni na optymalizowaniu ruchów i po prostu już nie będziecie zwracali uwagi, jak to wszystko wygląda, że to jest koń, że on fajnie się łączy, tylko po prostu jest to element, który muszę tam postawić i to zrobić i może to niektórym e, przeszkadzać. Niemniej jednak e, ja uważam, że jest to naprawdę porządna gra takiego średnio zaawansowanego poziomu e, i raczej dla takich graczy bym tą grę polecał, takich właśnie średnio zaawansowanych lub też zaawansowanych graczy, bo tutaj naprawdę trzeba pokombinować i porozmyślać, jak te akcje wykonać, jak je połączyć, czy przesunąć te koło. Czasami może się zdarzyć, że ktoś troszeczkę dłużej pomyśli, gdy mamy sporo rzeczy do wykonania. I jeszcze jesteśmy tu przy wykonywaniu akcji. Zapomniałem Wam powiedzieć, że podoba mi się również ten motyw e, robotników. Mamy dwa rodzaje robotników, rzemieślników i artystów. I ten rzemieślnik może awansować na tego artystę, który jest większy i może blokować nam pola akcji, czyli postawimy i już drugi gracz tam nic nie może postawić na tym akcji, więc jest też tutaj takie blokowanie, fajnie, że możemy takie coś robić i to mi też się właśnie w tej grze podobało. Także Terakotowa Armia, naprawdę solidne euro, więc ja Wam polecam ją sprawdzić, zagrajcie, jeżeli lubicie właśnie takie gry euro, gdzie macie sporo kombinowania, lubicie dostawać mnóstwo, mnóstwo punktów, no to ten tytuł myślę, że Wam się może spodobać. Także dzięki, że byliście do końca. Zapraszam Was oczywiście na kolejny materiał, do subskrypcji kanału, dajcie łapkę w górę, dajcie komentarz, jeżeli macie ochotę coś mi napisać. No i trzymajcie się, do zobaczenia, hej!